Minęła 19. Na fakty zaprasza Kamil Durczok.
Dobry wieczór Państwu, a w faktach o spektakularnym upadku, który wcale nie musi oznaczać prawdziwego bankructwa. Sky Club upadł z hukiem, ciągnąc na dno kolejne biura podróży. Dziś okazuje się, że upadek wcale nie był tak bolesny, a 25 tysięcy klientów ma się o co martwić.
Nie ma cały czas ostatecznego orzeczenia sądu o tej upadłości.
Spółka, która pozostaje cały czas pod zarządem, może dowolnie podejmować wszelkie działania.
Firma sprawdzała, czy państwo nie ostrzegacie klientów.
Tak, mijały miesiące, klienci nie otrzymywali pieniędzy.
I o tym już za moment w faktach, bo to dziś e, temat numer jeden u nas. Co jeszcze? Wojna na słowa, czyli jak się gra na skrzydłach.
Jesteście jak najgorsza cesarska ladacznica.
Te pisowskie kreatury, ci tchórze, którzy stamtąd uciekli, jak śmią obrażać, znieważać i za co?
Życie po starciu z agentem.
Mam długi, kłopoty z regulowaniem bieżących rachunków.
Dzisiaj nie mam czasu na rozmawianie. Dziękuję bardzo.
I tak się zaczynał nowy rozdział. Fakty i TVN mają 15 lat.
Fakty absolutnie zmieniły krajobraz telewizyjny.
A zaczynamy od niecierpliwego odliczania czasu do nadejścia nowego roku.